Jakbym powiedział, że przywiozłem im w bagażniku, w workach posiekaną teściową, to by mi powiedzieli, że luz, chłopie, wrzuć tam do biodegradowalnych i nie ma problemu. Ale zderzak z samochodu?
Ale to syf.
Cześć kochani, dzisiaj wiem, że lubicie, więc mam dla was historię z życia. Tytuł jest clickbaitowy i nikogo nie mam zamiaru za to przepraszać. Właśnie o to chodzi, żeby jak największa liczba ludzi, najlepiej decyzyjnych, zobaczyła ten materiał. Może paru wójtów się zainteresuje tym, co się u nich dzieje, może ktoś z Najwyższej Izby Kontroli. Bo tak, jak zauważyliście, dzisiaj będzie o śmieciach. Zanim przejdziemy do meritum, przypominam o partnerze kanału, firmie Prodig-Tech. Na dole link do sklepu i wypatrujcie haseł promocyjnych, bo jak mówiłem, będą się tutaj pojawiać na tym kanale prawdziwe sztosy, lepszej oferty w internecie nie traficie. A teraz do brzegu. Część z Was zapewne wie, że mieszkam na wsi, co oznacza, że często chodzę sobie z dzieckiem na przykład do lasu i nic mnie tak nie denerwuje, jak potykanie się o y, rosnące gdzieś w zaroślach nadkola do korsy, zderzaki do laguny i tak dalej, i tak dalej. I jeszcze do niedawna byłem pewny, że trzeba być ostatnim ćwokiem, żeby wywalać śmieci do lasu. Natomiast po tym, co sam przeżyłem jakiś tydzień temu, no już nie jestem tak do końca przekonany. Po prostu wystarczy zderzyć się z systemem i mieć mniej samozaparcia niż ja. O co chodzi? Przypominacie sobie zapewne atak zimy tegoroczny, gdy było minus szesnaście, dosypało ładnie śniegiem. Tak się złożyło, że jeden mój znajomy, który no średnio ogarnia póki co jazdę samochodem, popełnił głupi błąd, chwila nieuwagi, jakieś tam hamowanie na zakręcie, złapał pobocze. No i co tu dużo mówić, poszedł jak dzik w kartofle, auto poobijane z każdej strony. Oczywiście laweta do A S O, no problem w tym, że auto kasko już nie było, chociaż samochód był całkiem młody. No i naprawa tak bliżej dwójki z przodu i pojawia się dylemat, co robimy. Żaden przepis w Polsce nie obliguje Was do korzystania z usług profesjonalistów, to znaczy nikt nie zabrania Wam naprawienia samochodu w domu, systemem gospodarczym, tak? Tutaj sprawa jest jasna, poza ego właściciela nikt nie ucierpiał, auto kasko nie było, samochód trzeba wyremontować za własną gotóweczkę. No i dobra, zadzwonił do mnie kolega, spytał się, czy może podjechać do mnie, czy bym mu nie pomógł. Mówię, super, przyjedź, ja przy okazji poznam sobie budowę całkiem świeżego Yarisa. W ogóle pokażę Wam to auto w osobnym odcinku, bo to jest naprawdę fajny samochód z cyklu byle tego nie kupować. Otóż auto ma przejechane dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów na gazie.
i przez zdecydowaną większość swojego życia służyło do nauki jazdy, ale to już tak na marginesie. No i cóż, wzięliśmy się do roboty, pomierzyliśmy przekątne, wszystko jest cacy, auto jest proste, więc co? Nowe zderzaki, nowe lampy, nowa belka z tyłu, no trochę tych motoryzacyjnych gratów nam zostało. Auto oczywiście jest poskładane na zero, bardzo fajnie jeździ, nic się z nim nie dzieje. Do dzisiaj służy właścicielowi i się jak to Toyota nie psuje. Natomiast te wszystkie graty zdjęte z tego samochodu zostały mi chwilowo w garażu, no bo była zima, nikt nie chciał się z tym yy, szarpać. Kolegę oczywiście też sumienie gryzło, więc powiedziałem spokojnie, zostaw to, będzie cieplej, zapakujemy to wszystko na mojego czerwonego osiołka, pojedziemy do PSZOK-u, będzie po problemie. Tyle. Otóż yy, powiem Wam, że przejechaliśmy jakieś siedemdziesiąt kilometrów, byliśmy na dwóch PSZOK-ach w dwóch różnych gminach i zgadnijcie, yy, czy udało nam się zostawić odpady typu yy, połamany zderzak. No właśnie. Co jest najśmieszniejsze, zgodnie z ustawą gmina ma obowiązek przyjąć od Was tego typu odpady, bo one są uznawane za odpady zmieszane. Natomiast śmieciarze, broń Boże, Wam tego nie zabiorą, jeżeli to wystawicie przed dom, bo to nie są śmieci ładnie popakowane, posegregowane w woreczkach. A na PSZOK-u czeka Was bardzo ciekawa i pouczająca pogawędka z pracownikami. Otóż jak wypakujecie taki zderzak i spytacie się, co z nim zrobić, to przyjdzie do Was pracownik, popatrzy i powie, że nie wie, yy, może wyrzucić w lesie na przykład, bo oni na pewno tego nie przyjmą. Zupełnie nie żartuję, tak jak powiedziałem, byłem na dwóch PSZOK-ach i na każdym usłyszałem, że absolutnie żadnych części motoryzacyjnych, poza oponami, oczywiście jeden komplet w roku na człowieka i ewentualnie jakąś tam chemią popakowaną w szczelne pojemniki. I cały absurd polega na tym, że ustawa obliguje gminy do odbierania, jak powiedziałem, takich odpadów, ale one tego nie robią, bo nie, bo walczą z szarą strefą, czyli stawiają kłody pod nogi tym ludziom, którzy oszukują system, nie płacą podatków i to jest, że tak powiem, normalne i jasne. Tyle tylko, że ci ludzie, którzy żyją z oszukiwania systemu, to właśnie z tego oszukiwania systemu żyją. A ci ludzie, którzy mają problem typu, że raz na pięć lat sami sobie naprawią samochód, no, jak powiedziałem, mają problem. Naprawdę, pogadałem sobie z dwoma pracownikami tam, bardzo fajni ludzie i autentycznie doszedłem do wniosku, że jakbym powiedział, że przywiozłem im w bagażniku, w workach posiekaną teściową, to by mi powiedzieli, że luz, chłopie, wrzuć tam do biodegradowalnych i nie ma problemu. Ale zderzak z samochodu? Z samochodu?
Do nas? Do PSZOK-u? W życiu! Oczywiście jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Po wizycie na drugim PSZOK-u doszedłem do wniosku, że już nie będę się dalej użerał, robił z siebie idioty. Pojadę po prostu do y, znajomych, którzy prowadzą stację demontażu pojazdów, więc y, problem jakby nie patrzył rozwiązałem. Kupiłem kratę browarów, przyjechałem, powiedziałem, że mam dla nich y, trochę prezentów. No i oczywiście poszło to wszystko do kontenera. Natomiast zapytałem się, z czego to wszystko wynika, że nikt, absolutnie, jeszcze raz podkreślam, nikt nie chce przyjmować żadnej y, samochodówki. No i okazało się, że y, sprawa jest prosta. Otóż jeszcze dwa trzy lata temu za kontener, czy przepraszam, za tonę odpadów, y, które trzeba było utylizować i mieć na to zaświadczenia, zwłaszcza jeżeli się prowadzi właśnie legalną działalność typu stacja demontażu czy kasacji pojazdów, płaciło się jakieś tam trzysta, powiedzmy, że czterysta złotych, podkreślam, za tonę. Dzisiaj za odbiór plastików głównie płaci się co najmniej, jeszcze raz mówię, co najmniej tysiąc złotych za tonę. A jak doliczycie do tego sobie opłaty za przestój kontenera, za transport, to się nagle okazuje, że taki malutki kontener, do którego wchodzą trzy tony, kosztuje firmę, która utylizuje pojazdy, ponad siedem tysięcy złotych. Jeżeli wydaje wam się, że trzy tony plastiku to jest dużo, to popatrzcie sobie, z czego są zrobione dzisiejsze samochody i zastanówcie się, ile tego plastiku jest w stosunku do blachy. Wykonałem parę telefonów do znajomych, którzy niekoniecznie żyją w zgodzie z ZUS-em i Urzędem Skarbowym. Zapytałem, jak oni sobie z tym radzą i na przykład usłyszałem od jednego, że jak stawiał sobie dom, oczywiście człowiek jest bezrobotny, to wykopał sobie szerzej ten fundament, no i wcale się nie zdziwi, jak mu zakiełkuje w dużym pokoju kiedyś Volkswagen Passat. Także tak sobie radzi szara strefa, natomiast ty, szary człowieczku, nie wiem, jak masz sobie poradzić, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę, że jadąc do tego PSZOK-u, czyli do punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, wy wypełniacie deklarację, podpisujecie się tam imieniem i nazwiskiem, a pracownik sprawdza wasze dane i wasz dowód osobisty, więc jeżeli przywiozę wam jeden zderzak na rok, no to chyba nic się takiego nie stanie, a jeżeli przywiozę wam sto zderzaków w trzy miesiące, to zakładam, że chyba łatwo mnie będzie namierzyć. Zapytałem się też zresztą właśnie kolegów z kasacji, czy oni nie mają problemu z tym, że ktoś im takie coś podrzuca. I oczywiście, że mają, napisali już parę pism do gminy i w efekcie raz na jakiś czas w okolicy y, akurat ich punktu, ale zakładam, że tak się dzieje też w innych punktach, pojawia się śmieciareczka i chłopaki grzecznie jeżdżą takimi drogami właśnie bocznymi, gruntowymi i zbierają ten cały syf, który obywatele po zderzeniu się z systemem wypieprzyli do lasu.
A co najśmieszniejsze, zgodnie z ustawą o gospodarowaniu odpadami gmina ma obowiązek przyjąć od was takie śmieci, ale możecie jej co najwyżej yy, napisać tam skargę do wójta i yy, tyle. Zresztą takie rozwiązanie zasugerowano mi właśnie w Ministerstwie Środowiska, czy jak ono się tam aktualnie nazywa, gdzieś tam wam napiszę na dole. I możecie też oczywiście pojechać właśnie do punktu kasacji, ale tam za to, że przywieziecie swój zderzak z własnego samochodu, trzeba będzie zapłacić. No i zakładam, że poniżej stówy nikt wam tego nie odbierze. Także poświęcacie swój czas, poświęcacie swoje paliwo i poświęcacie swoje pieniądze, żeby pozbyć się problemu, za który niektórzy płacą grubo ponad stówę miesięcznie za właśnie wywóz nieczystości. Także prawo prawem, życie życiem, a pasaty nam w lasach kiełkują. I z tą myślą na dzisiaj Was zostawiam. Trzymajcie się ciepło. Motoprawda w internecie. Pozdrawiam. Paweł Rygas.